Można było lepiej, paniusiu.
Do mnie się mówi wasza wysokość.
Dobrze, dobrze. Mam tu coś, co panią zadowoli, specjalna maść na pryszcze.
Znikają?
Ależ skąd wyskakują i to stadami, no co, zapakować?
E, nie, znudziło mi się.
Co to się waszej wysokości znudziło?
Dokuczanie Śnieżce, czego by nie wymyśliła, zaraz te krasnale ją uratują.
A wie pani, że mnie czasami też bokiem wychodzi dokuczanie Jaśkowi i Małgośce, a najgorsze jest zjadanie Jaśka, ble.
A słyszała pani, co poddani o nas mówią?
Słyszałam, słyszałam, najgorzej jest z dzieciakami, chcą słuchać bajek o czarownicach.
Tak, tak, nikt nas nie lubi.
Tylko jestem po smaku i babcia emeryta.
Co cię sprowadza w moje progi?
Muszę się komuś pożalić, nikt nie chce słuchać bajek o wilku. Kapturek nie chce chodzić przez las, babcia nie chce mi drzwi otwierać.
Straszne!
Uuu, mam tego dosyć. Taki jestem śliczny i głupi, a nikt mnie nie kocha, że tak czasem porwę jakąś księżniczkę. To zaraz siarką mnie karmisz, ramesu śmiesz, a co mam robić? Przecież nie jestem motylkiem, ja nie muszę do tej bajki. Bajki. Przytul mnie, siadaczko, uuu.
Cicho ty wielkie smoczysko.
Proszę o spokój, wszyscy mamy stargane nerwy. Zjedzmy może po pierniczku i pomyślimy, co dalej robić.
Wracając do sprawy, nie ma tu o czym myśleć. Trzeba wynieść się z naszych bajek, smok ma rację.
A jak się okaże, że radzą sobie bez was?
To pójdziemy na emeryturę. Spójrzcie, oto moja czarodziejska kula. Nikniemy z naszych bajek, a kula będzie nam mówiła, co się tam bez nas dzieje. Uwaga, czaruję. Czurum, burum, szarum, czarum, mary, smary, pampalary, nie ma nas. Zapomnijcie, zapomnijcie, zapomnijcie.
Zapomnijcie o nas.